Czy jeśli prowadząc samochód przekroczę prędkość o 10 km na godzinę, to będzie to grzech ciężki? Albo przechodząc przez ulicę na czerwonym świetle? Niekoniecznie <laughs> od razu będzie to grzech, zwłaszcza ciężki. Wiele zależy od tego, kiedy to zrobię, w jakich warunkach to zrobię, czy stworzę zagrożenie sobie i innym. Kiedy w środku nocy na pustej zupełnie jezdni przejdę przez nią na czerwonym świetle, nic złego się nie wydarzy. Złamię przepis wtedy, złamię literę prawa, ale zachowam jego ducha. Dzisiaj Pan Jezus mówi nam, że przyszedł nie po to, aby znieść prawo, ale po to, by je wypełnić. Chodzi tutaj o prawo Starego Testamentu, które pochodzi od Pana Boga, dlatego jest niezmienne, ale jednocześnie Jezus chce je wypełnić. Co to znaczy wypełnić? To znaczy ożywić Duchem Świętym. Jezus chce swoim duchem to prawo ożywić, wypełnić. Prawo nowe to przede wszystkim łaska Ducha Świętego. W kazaniu na górze, z którego pochodzi fragment dzisiejszej Ewangelii, Pan Jezus wydobywa ukryte możliwości ze Starego Prawa, pokazuje głębię tego prawa, uczy ludzi rozumieć jego ducha, nie skupiać się tylko na literze, ale próbować żyć duchem. Ci, którzy słuchają Pana Jezusa, świetnie znają 10 przykazań, wypełniają je, ale niekoniecznie są w tym szczęśliwi. Pan Jezus zaczyna swoje kazanie od błogosławieństw, to znaczy od pytania o szczęście. Nie o nakazy i zakazy, nie o powinności, nie o wymagania czy obowiązki, ale o szczęście. Bo życie w Duchu Świętym to życie szczęśliwe. Takie życie nie zaczyna się od moralności, w takim znaczeniu, że muszę nagle wypełnić jakiś zestaw wcześniej pomyślanych, przygotowanych warunków wstępnych, by zasłużyć sobie na łaskę. No nie. Łaska jest mi dana najpierw, za darmo, po to, bym mógł wejść w relację z Bogiem i dzięki temu dopiero odkryję sens chrześcijańskiej moralności. Zobaczę, że to wszystko trzyma się kupy, <laughs> mówiąc kolokwialnie, że to naprawdę droga do szczęścia, że dobrze jest żyć moralnie, dobrze jest zrywać z grzechem, dobrze jest walczyć ze swoją słabością, po to, by Duch Święty mógł poprowadzić mnie do pełni wolności.
Prawo nowe zakłada relację z Bogiem żywym, z osobą i o tym mówi nam dzisiaj Jezus. Przykazania są ważne. 10 przykazań. One pełnią swoją rolę, ale na wstępnym poziomie. To jest trochę taki poziom małego dziecka, któremu się tłumaczy, co ma robić, a czego nie robić, żeby w miarę jakoś w tym świecie się poruszać, żeby się nie poparzyć, nie skaleczyć, czy jakiejś innej krzywdy sobie nie wyrządzić. Ale to jest tylko początek. Potem są cnoty, dary Ducha Świętego, owoce. Duchowa przygoda zaczyna się tak naprawdę później. Wybór Boga to jest decyzja na to, że ja chcę w tę przygodę wejść, że nie chcę zostać jedynie na poziomie 10 przykazań, że chcę, tak jak Pan Jezus również, wypełniać prawo, żyć Jego duchem, nie przywiązywać się zbytnio do samej litery. To jest relacja z Duchem Świętym. Słucham Jego poruszeń, słucham Jego natchnień, chcę być im posłuszny. Panie Jezu, dziękuję Ci za Ducha Świętego, którego posyłasz do mojego serca, po to, abym był szczęśliwy, po to, abym był wolny. Dziękuję Ci za Twoją bliskość, za to, że będąc w relacji z Tobą, mogę wygrać z moim grzechem i dzięki temu cieszyć się prawdziwą, trwałą wolnością. Amen.